Dziś chciałbym podzielić się z Państwem bardzo ciekawym odkryciem naukowców, które zostało opublikowane kilka dni temu. Naukowcy dowiedli, iż dieta o niskiej zawartości flawonoli, zaraz Państwu wytłumaczę, co to oznacza, powoduje utratę pamięci związaną wraz z wiekiem, czyli jeśli brakuje nam tych konkretnych substancji w naszej diecie, to im będziemy starsi, tym będziemy mieli większe ryzyko utraty pamięci. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i promuję zdrowy tryb życia. Zapraszam na dzisiejszy film. Otóż szeroko zakrojone badanie przeprowadzone przez naukowców z Harvardu dowiodło, że jeśli w naszej diecie brakuje owoców i warzyw, które zawierają w sobie właśnie te cząsteczki, to często kończy się to problemami z pamięcią w wieku starszym. Nie chcę tutaj nikogo zanudzać szczegółami tego badania naukowego, dlatego szybko tylko przedstawię jego tytuł. Brzmi następująco. Dietetyczne flawonole przywracają pamięć zależną od hipokampa u osób starszych z niższą jakością diety i niższym nawykowym spożyciem flawonoli. W badaniu czytamy to, co ustalili naukowcy, czyli odkrycia eksperymentalne sugerują, że flawonole w diecie są specyficznym składnikiem zdrowej diety, który przy niskim nawykowym spożyciu może leżeć u podstawy zależnego od hipokampa składnika pamięci związanego ze starzeniem poznawczym. Co oznaczają te enigmatyczne nazwy, czyli na przykład hipokamp i co wspólnego mają z pamięcią? Otóż hipokamp, przypomnę, jest to struktura w naszym mózgu, która odpowiedzialna jest za przetwarzanie pamięci. No i podsumowując tak w dwóch zdaniach. W badaniu w tym ustalono, że ludzie, którzy dostarczali wraz z dietą dużych ilości flawonoli zawartych w owocach oraz warzywach, mieli mniejsze ryzyko zaniku i obkurczania hipokampa, czyli struktury mózgu, w której przetwarzamy pamięć. No i oczywiście moglibyśmy obok tego badania przejść zupełnie obojętnie lub też powiedzieć, że jest to po prostu jakieś tam badanie, w którym naukowcy po prostu coś tam ponownie potwierdzili i jako że jedna jaskółka wiosny nie czyni, moglibyśmy sceptycznie podchodzić do tego typu badania, bo w końcu jedno badanie to trochę za mało, by ustalić dogmat w nauce. Natomiast ja nie bez przyczyny akurat zacytowałem to badanie naukowe, ponieważ to badanie utwierdza nas coraz bardziej w przekonaniu, że poprzednie badania miały rację, a ich znaczenie rośnie w siłę. Co dokładnie mam na myśli? Pragnę zwrócić Państwa uwagę na fakt, że w świecie nauki od dawna koreluje się stosowanie diety śródziemnomorskiej, czyli diety, która jest bardzo bogata w rośliny, w tym w owoce oraz warzywa, ze znacznie niższym ryzykiem utraty pamięci na starość i rozwoju chorób, które do utraty pamięci prowadzą, czyli do choroby Alzheimera oraz demencji. Prócz tego, tylko krótko dopowiem, że dieta śródziemnomorska poza ochronnym wpływem na nasz mózg, a w tym na naszą pamięć, Ma wiele, wiele innych korzyści i te korzyści będę po kolei punktował w kolejnych filmach. Natomiast w tym chciałbym Państwu po raz kolejny udowodnić, jak na stosowaniu diety bogatej w rośliny może skorzystać nasz mózg, bo dziś o mózgu mowa. W badaniu z 2021 roku, w którym oceniano wpływ diety śródziemnomorskiej na ryzyko wystąpienia demencji u osób starszych, jasno określono, że osoby, które najpilniej przestrzegają zaleceń diety śródziemnomorskiej, mają aż o 72% mniejsze ryzyko wystąpienia demencji w wieku starszym. To tylko pokazuje, jak istotne dla naszego zdrowia są owoce, warzywa oraz rośliny, bo to właśnie w nich odnajdziemy polifenole oraz flawonole, które zapobiegają obkurczaniu hipokampa, czyli struktury w naszym mózgu, która odpowiada za gromadzenie i przetwarzanie pamięci. No i oczywiście teraz w głowach wielu słuchających mnie osób może pojawić się pytanie, w jakich produktach spożywczych odnajdziemy największe ilości flawonoli? Oczywiście produkty, które zaraz wymienię, nie powinny być jedynymi składnikami naszej diety, ani też dominującymi składnikami naszej diety, ale powinny być istotną składową diety osób, które już na przykład mają problemy z pamięcią. Do najpopularniejszych flawonoli zaliczamy kwercetynę, kemferol oraz mirycetynę i odnajdziemy je w truskawkach, w jabłkach, w szpinaku, w kalafiorze, cebuli oraz jarmużu. Oczywiście od razu zaznaczę, że nie powinniśmy naszej diety ograniczać tylko i wyłącznie do tych owoców i tylko i wyłącznie do tych warzyw, bo o czym przekonaliście się Państwo w niejednym z moich wcześniejszych filmów i o czym będziecie dowiadywali się w przyszłości, urozmaicenie diety jest kluczem do utrzymania zdrowia i jego odzyskiwania. Jeśli już dotknęliśmy tematyki diety śródziemnomorskiej, w której mamy dużą różnorodność roślin, to pragnę Państwu powiedzieć, że nie tak dawno temu, bo w marcu tego roku 2023 potwierdzono, że kolejny składnik diety śródziemnomorskiej, a dokładniej mówiąc pełne ziarna zbóż, również wykazują ten efekt, czyli produkty pełnoziarniste zmniejszają ryzyko wystąpienia utraty pamięci w wieku starszym w wyniku pojawienia się demencji czy choroby Alzheimera. W badaniu z marca tego roku pod tytułem Wysokie spożycie produktów pełnoziarnistych zmniejsza ryzyko demencji i choroby Alzheimera czytamy, że wyższa konsumpcja ogółem produktów pełnoziarnistych była silnie związana z niższym ryzykiem otępienia ogólnego i otępienia związanego z chorobą Alzheimera. Tutaj tak gwoli ścisłości pragnę Państwu przypomnieć, że najlepszymi produktami pełnoziarnistymi są te, które nie zostały przetworzone i zmielone w chleb, czyli najlepsze są płatki pełnoziarniste, czyli owsiane, jęczmienne, żytnie oraz orkiszowe.
To właśnie nieprzetworzone produkty pełnoziarniste w postaci płatków w większości badań naukowych mają przewagę nad pieczywem pełnoziarnistym. Dlatego zachęcam Państwa, aby od czasu do czasu zamieniać pieczywo pełnoziarniste na płatki pełnoziarniste. Oczywiście liczę się z tym, że w komentarzach zaraz pojawią się specjaliści, którzy powiedzą, że owoce i produkty pełnoziarniste należy eliminować z diety. Natomiast, żebyście Państwo nie wpadli w sidła tej dezinformacji na temat produktów, które zawierają w sobie węglowodany, to specjalnie dla Państwa rok temu nagrałem film, który nazywa się Odkłamujemy węglowodany. Serdecznie zapraszam wszystkich z Państwa do obejrzenia tego filmu. Zatem do tego momentu filmu wiemy już, że flawonole, które zawarte są w licznych owocach oraz warzywach, a oprócz tego produkty pełnoziarniste, czyli wszystkie wymienione dziś rośliny, które są składową np. diety śródziemnomorskiej, to produkty, które pozwalają nam zmniejszyć ryzyko utraty pamięci na starość. Czy jest coś jeszcze, o czym powinniśmy pamiętać teraz, aby nie stracić pamięci na starość? Kolejny pokarm, który pozwoli nam zachować pamięć na starość, również jest nieodłącznym elementem diety śródziemnomorskiej, a są to rośliny strączkowe. Do roślin strączkowych zaliczamy, przypomnę, soczewicę, groch, bób, ciecierzycę czy też fasolę. Wśród licznych korzyści dla naszego zdrowia, które wykazują właśnie te rośliny, możemy zaliczyć pozytywny wpływ na zachowanie pamięci w wieku starszym. Otóż już 10 lat temu przeprowadzono badanie w Chinach, badanie, w którym wzięło udział 5600 Chińczyków. Ponad wszelką wątpliwość dowiedziono, że niższe spożycie warzyw oraz roślin strączkowych wiązało się z utratą funkcji poznawczych, w tym oczywiście z gorszą pamięcią na starość. Jak zatem widzimy, trzy bardzo ważne składowe jednej z najzdrowszych diet na świecie, czyli diety śródziemnomorskiej, czyli owoce, produkty pełnoziarniste oraz rośliny strączkowe, to trzy główne elementy, które pozwolą nam zachować pamięć na starość i oprócz tego cieszyć się lepszym zdrowiem całego organizmu. I właśnie do tego serdecznie Państwa zapraszam. Zachęcam, by prowadzić urozmaiconą dietę bogatą w rośliny, ponieważ urozmaicona dieta to bogactwo witamin, minerałów oraz związków aktywnych, które utrzymują nasze ciało w zdrowiu. I to była ostatnia informacja w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za Państwa uwagę i zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.